Witajcie, dzisiaj przybliżymy Wam sposoby na przeprowadzenie konserwacji urządzenia tnącego, czyli deka tnącego, w tym wypadku kombi o szerokości 94 w Riderze. Zaczniemy może od zdjęcia paska, demontażu pokrywy, paska i koła pasowego, potem ustawimy ten dek w pozycji serwisowej. Jeżeli chodzi o samo ustawienie deka w pozycji serwisowej, jest już nawet na naszym kanale film, w którym to wszystko wyjaśniamy, dlatego teraz sprawnie zdemontujemy ten dek. Odciągamy sprężynę napinającą pasek. Arku, złap go na hamulec. Regulator wysokości musimy odpiąć. Zdejmujemy pasek, oczywiście z zachowaniem ostrożności, żeby sobie nie przyciąć gdzieś palca. I mamy dek w pozycji serwisowej z przykręconą zaślepką, czyli urządzenie jest w tej chwili zestrojone do mulczowania. Tu urządzenie jest nowe, dlatego może tak dobrze tego nie widać. Natomiast po jednym, po dwóch koszeniach wszędzie w tym deku będzie mnóstwo trawy. Tym bardziej jeżeli kosimy trawę, która będzie delikatnie chociażby wilgotna czy zaroszona. Dlatego to urządzenie warto, jak już mamy w pozycji serwisowej, dokładnie umyć. Możemy to zrobić albo wodą pod ciśnieniem przy pomocy jakiejś myjki ciśnieniowej, albo jeżeli nie mamy jej dostępnej, końcówka na wąż plus jakaś szczotka ze wszystkich tych szczelin. Wymiatamy tą trawę, spłukujemy to wodą, żeby trawa tam nie zalegała i nie powodowała korodowania urządzenia. Zakończyliśmy już konserwację układu tnącego. Przejdźmy teraz może do serca maszyny, czyli do silnika. W przypadku urządzenia, które mamy na tapecie, jest tutaj silnik dwucylindrowy firmy Briggs & Stratton. Pokażemy taką podstawową obsługę, tak? Zacznijmy może od oleju, poziomu oleju. Bagnet, właściwie korek bagnetu olejowego zawsze jest zaznaczony jakimś jaskrawym kolorem, tak żeby po otworzeniu pokrywy nie było problemów ze znalezieniem go. Przekręcamy, wyciągamy bagnet. W silnikach Briggsa bagnet najczęściej wygląda właśnie w ten sposób. Stan oleju jest zaznaczony, może tego nie widać na filmie, ale poza tą szachownicą, która tu jest, są jeszcze dwie kropki, które stanowią maksymalny i minimalny poziom naszego oleju w silniku. Nieco niżej pod bagnetem Mamy korek spustowy, który, jak sama nazwa wskazuje, służy do spuszczania oleju, kiedy jest potrzeba wymiany, tak? Odkręcamy, warto tutaj podłożyć coś, co spowoduje, że ten olej nie rozleje nam się po ramie urządzenia. Warto też zabezpieczyć wszystko pod urządzeniem, żeby nie zanieczyścić sobie kostki czy płytek w garażu. Po wymianie oleju możemy przejść do filtra powietrza, do którego wymiany też nie potrzebujemy żadnych narzędzi, bo są tutaj w tym wypadku zamontowane motylki. Filtr jest papierowy, wyciągamy go, zakładamy nowy, jeżeli jest taka potrzeba.
Mnie tu licznik mamy na samochodzie
Jeszcze tak może wracając do samych filtrów powietrza, jeżeli te filtry są papierowe, czyli takie jak tutaj, no to czyszczenie czasami może przynieść tak naprawdę odwrotny efekt, bo jeżeli czyścimy ten filtr sprężonym powietrzem, możemy go gdzieś, nawet nie będziemy o tym widzieć, nie będziemy tego widzieć, nie będziemy o tym wiedzieć, ale możemy go gdzieś czy przerwać, przetrzeć, albo spowodować, że drobinki kurzu, pyłu, który ten filtr wyłapał wcześniej, wepchniemy po prostu do środka filtra. Także lepiej go po prostu wymienić, wtedy mamy pewność, że żadne zanieczyszczenia przez filtr powietrza nie dostaną się do silnika, tak? Dalej z filtrów zostały nam jeszcze dwa, czyli filtr paliwa i oleju, ale pokażemy to, jak przejdziemy na drugą stronę urządzenia. W tym wypadku są one praktycznie obok siebie, natomiast zaczniemy może od filtra paliwa, który jest na przewodzie paliwowym. Żeby go wymontować, musimy najpierw ścisnąć jakimiś kombinerkami, szczypcami tą obejmę, przesunąć ją kilka centymetrów od filtra. Z drugiej strony to samo i wyciągamy filtr z przewodu paliwowego. Jeżeli chodzi o wymianę filtra oleju, no tutaj już potrzebujemy specjalistycznych narzędzi, czyli klucza do odkręcania filtrów oleju, tak? Może to być klucz takie, które są dostępne na rynku, czyli tak naprawdę klucz do wykręcania takich filtrów, tylko że samochodowych. One są zazwyczaj albo takie pasowe, albo są łańcuchowe. W naszym przeglądzie silnika zostały nam już tak naprawdę świece zapłonowe. W tym wypadku dwa cylindry, czyli dwie świece. Zdejmujemy fajkę. W tym wypadku musielibyśmy użyć klucza szesnastki, jakiegoś klucza nasadowego, który pozwoli nam po prostu przejść całą świecę, tak żebyśmy się dostali do nasadki, żebyśmy mogli ją wykręcić, tak? To samo z tej strony, druga świeca w tym silniku jest analogicznie po drugiej stronie.
Warto jeszcze wspomnieć może o akumulatorze, tak? O samym ładowaniu, czy chociaż sprawdzaniu napięcia w tym akumulatorze. A jeżeli chodzi o temat konserwacji, to bardzo ważna rzecz, żeby jeżeli traktor jest przechowywany w jakimś garażu, pomieszczeniu, które jest nieogrzewane albo jest ogrzewane, ale spada tam temperatura do 0 czy nawet 5 stopni, warto taki akumulator na zimę, jeżeli Ridera nie eksploatujemy, czy traktorka, wymontować i schować go po prostu w domu, w jakimś pomieszczeniu, które jest ogrzewane.
Ewentualnie
Ewentualnie co my możemy polecić, tak z naszego doświadczenia, to takie ładowarki impulsowe, którą tak naprawdę możemy podpiąć na całą zimę, okres kiedy nie eksploatujemy tego urządzenia, podpinamy sobie po prostu analogicznie kolorami, jest to wszystko uproszczone. Drugą stronę wpinamy do gniazdka i całą zimę mamy pewność, że ten akumulator będzie utrzymany w dobrej kondycji i nie będziemy mieli jakichś niemiłych niespodzianek, kiedy będziemy go uruchamiać pierwszy raz na wiosnę. Wyczerpaliśmy już temat takiego podstawowego przeglądu silnika w Riderze, ale jeszcze tak może tytułem uzupełnienia. Bardzo dużo klientów, którzy nas odwiedzają, mają kłopoty ze skompletowaniem tego osprzętu, czyli filtra oleju, filtra paliwa, filtra powietrza i odpowiednich świec, ale są dostępne takie zestawy serwisowe, nawet możemy go pokazać, gdzie po modelu silnika czy po modelu urządzenia jesteśmy w stanie dobrać takie pudełeczko, w którym jest już wszystko to, czego byśmy użyli do takiego przeglądu, który dzisiaj przeprowadziliśmy. I na tym przykładzie do silnika Intec 7160 taki zestaw, jak to wygląda. Mamy tutaj filtr powietrza, sprawdźmy sobie, ale powinien być dokładnie taki sam jak ten, który mieliśmy pod pokrywą. Jest taki sam filtr papierowy. Tutaj mamy filtr paliwa przepływowy, ten, który tak jak pokazywaliśmy, jest na przewodzie paliwa. Mamy filtr olejowy. Mamy też olej. W tym wypadku jest to olej o parametrze SAE 30, czyli ten, którego nie powinniśmy stosować, jeżeli używamy urządzenia w zimę. Wtedy 10W40. I ostatnia rzecz to są dwie świece zapłonowe. Czyli tak naprawdę wszystko, żebyśmy mogli zadbać o silnik w naszym urządzeniu.